Cześć, z tej strony Klockowy Jedi. Witajcie w recenzji Polybaga z Lego City o numerze katalogowym trzysta trzy sześć siedem. Jest to taki helikopter policyjny wraz z figurką, minifigurką policjanta. Ten polybag dostałem od Jakuba z kanału Montbrick w paczce rewanżowej. Najpierw ja mu wysłałem paczkę, później on mi taką odesłał też i dostałem akurat tam polybag. Zresztą dokładną zawartość paczki, którą ja wysłałem Montbrickowi oraz Montbrick wysłał mi, możecie z-, z-, zobaczyć w dwóch odcinkach. Tutaj w karcie będziecie mogli je zobaczyć. Jeden jest na kanale Montbricka, czyli tam jak otwierał moją paczkę, a drugi, gdzie ja otwierałem od niego paczkę, jest w pierwszym odcinku z serii Poczta Lego Tubera, którą zacząłem prowadzić niedawno, ale myślę, że już możemy sobie bez przedłużania otworzyć polybag, bo się wydaje, że zawartość jest najciekawsza. Zresztą chyba każdy tak uważa. Więc nie wiem, po co to mówiłem, ale okej, tak sobie otworzyłem, naciąłem i wysypmy zawartość. Tu jeszcze instrukcja jest i to chyba wszystko. Tak, tak mi się wydaje, że to jest wszystko. Przyjrzyjmy się może najpierw instrukcji. Tak się ona prezentuje. Tutaj mamy dwie strony dokładnie. To jest pierwsza strona, a to jest druga strona. Tu jeszcze mamy reklamę zestawów z Lego City, o takich. Ja akurat nie mam żadnego z tych zestawów. Dobra, to może zróbmy speed builda, a ja widzę się z wami już w dalszej części materiału. A więc tak się prezentuje finalnie złożony zestaw. Myślę, że zaczniemy od elementów zapasowych, jakimi są taki jakby szyba na hełm policjanta oraz kajdanki, czyli takie powszechne elementy, przynajmniej dla mnie. I tak, może zaczniemy od fi-, minifigurki policjanta, bo mi się wydaje, że to jest lepsze. A więc policjant. Tak się prezentuje z przodu.
O, a tak się prezentuje z tyłu. Tutaj ma fajny nadruk słuchawki, to mi się bardzo podoba. Trochę mi przypomina ten, jakby Kaja, w sensie główkę Kaja, nie wiem czemu. Tutaj bez alternatywnego wyrazu twarzy, więc tak się prezentuje policjant. Mi się podoba generalnie ta minifigurka. A teraz przejdźmy już do helikoptera. Hmm. Co mi się w nim podoba? Może zaczniemy od tego. Bardzo ciekawe elementy, między innymi to, ten element mi się podoba, bo to jest nadruk. Podoba mi się też ten element oraz ten element. A hmm, co psuje moim zdaniem ten helikopter? Po pierwsze, trochę mi nie pasuje tutaj ten żółty kolor. No, tak mi nie pasuje zbytnio. Mogliby, mogliby tu dać biały, mi się wydaje, by było zdecydowanie lepiej. Tak samo mi się nie podoba ta podstawka. No, mogliby tutaj jakby już dać chociaż, nie wiem, te takie sześć na sześć linie zamiast tych, no i może by to wyszło lepiej, no bo on takie trochę słabo to wygląda, moim zdaniem, moim zdaniem przynajmniej, każdy może mieć inne zdanie. No i co tutaj jeszcze mamy? Mamy tu też krótkofalówkę, fajna, fajny element, też mam go. Oraz tutaj kajdanki, które też dostaliśmy zapasówką. Tutaj w zapasowych, tu mamy też śmigło. Znaczy tu jest śmigło, to nie wiem jak to się nazywa tutaj. Możecie napisać w komentarzu. I czy uważam, że warto ten polybag, oj, czy uważam, że warto ten polybag zakupić? Jak macie minifigurkę policjanta, to myślę, że w sensie takiego, to myślę, że nie, że nie warto, a jak chcecie e, mieć taką minifigurkę, a jej nie macie, to uważam, że warto. Moja ocena tego polybagu to sześć i pół na dziesięć. Myślę, że taka będzie sprawiedliwa ocena. Byłoby sześć, gdyby nie elementy zapasowe. No i okej, moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć.